Czasu zatrzymać się nie da, ale czas, który otrzymujemy od Pana Boga, możemy przyjąć jako wspaniały, wyjątkowy dar. Chciałbym w Niedzielę Palmową bardzo serdecznie podziękować wszystkim za udział w nabożeństwach pasyjnych, w drodze krzyżowej, w gorzkich żalach, za wszystkich, którzy przez święte rekolekcje chcieli przygotować się, na ile mają takie możliwości wiary do świąt Wielkiej Nocy. Przed nami Wielki Tydzień, Wielki Czwartek, ustanowienie Świętej Eucharystii, Sakramentu Kapłaństwa, Wielki Piątek, kiedy rozważać będziemy mękę naszego Pana Jezusa, i Wielką Sobotę, kiedy zaśpiewamy radosne Alleluja, Jezus żyje. W naszych modlitwach, w całej naszej parafialnej wspólnocie nie chcemy pominąć nikogo. Każdy z nas jest inny. Wszystkich akceptujemy ich inność i życzymy, aby poprzez prawdę dotarli do tego, który jest drogą, prawdą i życiem. Chorym, cierpiącym, młodzieży i wszystkim życzymy z Bazyliki Katedralnej wesołego Alleluja. Szczęść Boże na piękne spędzanie świąt Wielkiej Nocy.
Hosanna, Hosanna, Hosanna Najwyższemu. Hosanna, Hosanna, Hosanna Najwyższemu. Wywyższamy Cię, Panie nasz, Hosanna Najwyższemu.